Cześć, z tej strony Ania i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy sobie grać w Kicia Rożek w obronie królestwa, yy, gry online. Tak. Mam nadzieję, że film się wam spodoba i za- zapraszam do oglądania. Dobra, dajemy sobie start. Przepraszam za tą ruszającą się yy, kamerę, ale muszę jedną stroną klawisza, jedną tą. Taka jest historyjka. Okej, to my... Hmm. To my dajemy play. I mamy tu pierwszy poziom. Czekajcie. Okej, i play. I jesteśmy. Teraz będzie najtrudniejsze wyzwanie dla mnie. Jeju, jakie to jest trudne. Czekajcie. Jeju, ja tu nie mam... Czekajcie, za chwilę się widzimy. Okej, trudno, nic nie wymyśliłam. Muszę mieć tak. A na tablecie się nie da odtworzyć tego Kicia Rożek. Więc... No. Dobra. Okej. To teraz sobie idziemy. Tutaj trzeba zaatakować. Ach, musimy podejść bliżej. Okej, mamy go. Ale straciłam już trzy serca. A to wszystko przez ten ruszający się ekran. Mm. Dobra. Lepiej nie będzie. Oj. No tu kogoś uszczęśliwiamy i piszę. Odszukaj wszystkich mieszkańców. Mieszkańców Kicia Rożkowa.
O, tu jest zdobądź iskrzącą materię. Jeju, jakie trudne sterowanie. Jak ma się kamerę w jednej ręce. O, a teraz Enter. O, i teraz przyciąga tą iskrzącą materię. Cały czas mi się mylą klawisze. Dzisiaj przejdziemy sobie jeden etapik. W kolejnych odcinkach będą kolejne etapy. Ojej. Ona może chyba podwójnie skakać, patrzcie. O, i wyżej skacze. Oj, jeszcze tu jedno. Dobra, powoli się przyzwyczajam do tego, ale no niezbyt, niezbyt. Okej, teraz musimy tu. Czekajcie, jak ja tu mam kliknąć? Strzałkę w górę. A nie, jeszcze raz. O, i weszliśmy tam. Dino koleś nas prosił o pomoc. To ma... Odszukaj mieszkańca. Misia kwadrata musimy odnaleźć. Okej. A ciekawe, co się stanie, jak ona spadnie. I co tam jest na dole. Jest mieszkaniec. Gratulacje. O, i nasz kolejny mieszkaniec jest szczęśliwy. Dobra, mamy już wszystkie te iskrzące materie i wszystkich przyjaciół. O, teraz mamy doktor Lisiczkę. O. Czekajcie, tutaj sobie zrobimy. Czekajcie, nieco. Jezu, cały czas mi się to myli. No. Jeszcze troszkę. O, jest! Wreszcie.
O nie, tu już nie wrócimy. No to fajnie. Dobra. Nie, no nie, nie mogę. Za chwilę się widzimy, jak tutaj rozwalę te slajmy jakieś. Okej, zniszczyłam już te slajmy, przeszłam dalej. Doktor Lisiczka nam tu macha. Okej, jeszcze nie mamy wszystkich mieszkańców. No. Znowu to samo. No nie, i to jeszcze klops. D- dobra, widzimy się jak to... Okej, jestem już z powrotem. Dobrze, więc y, tutaj zniszczymy. Nie wiem, co to nam daje, to zniszczenie, ale okej. A tu uszczęśliwiamy. I teraz chyba możemy iść do mety już. To znaczy nie do mety, bo jeszcze to nie jest koniec. Jeszcze teraz będzie kolejny. O, orłodyl. Idziemy po babeczkę. Okej. Znowu mi się myli. Ja w ogóle nie wiem, od czego tu zaczynać. No nie. Nie udało nam się. Jeszcze raz. No. Znowu to samo. O, tym razem się udało. Chodźmy tu do potwora. Yy, napiszcie, czy wam się gierka podoba. Czy nagrywać dalej te inne poziomy jeszcze. Czy wam się nie podoba i nie chcecie. O, tu nie mamy jak skoczyć. Ale ja to zaraz rozkminię. Nie bójcie się.
Czekajcie, ja zdobędę tą iskrzącą materię i widzimy się za chwilę. Okej, jestem już tu. Teraz się tak w miarę skupiam, bo próbuję tam skoczyć, tutaj, ale nie umiem. Tutaj, gdzie jest to pokazane. Jest tu iskrząca materia. O, udało mi się. Tu już chyba byłam. Ej, mamy wszystko? Nie mamy. Nie mamy ani całej iskrzącej materii, <gasps> ani właśnie jeszcze ani jednego mieszkańca nie, nie ten. Nie uszczęśliwiliśmy. To spróbujmy wejść tu. O, tu jest dużo tych iskrzących materii i jest nasz przyjaciel. O, mamy już całą iskrzącą materię i teraz jeszcze tylko dwóch przyjaciół. Bo jednego już mamy. O, tu jest kolejny. Ojej. Okej, kolejny, zaliczony. Jeszcze jeden przyjaciel. I będzie gites. <sighs> Ja idę za tymi strzałkami, dlatego nie do końca wiem, co tu się dzieje. Okej, tutaj szukamy tego ostatniego przyjaciela. Nie wiem, gdzie on jest. Nie mam bladego pojęcia. Tu jest początek. To tu nie. Dobra, ja poszukam tego ostatniego przyjaciela i widzimy się za chwilę. Okej, ja tutaj odnalazłam tego przyjaciela i go uszczęśliwiłam. No to już możemy iść do mety. Czekajcie, nie, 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 nie.
O, teraz jesteśmy piesiorożkiem. Teraz on tu musi przeskakiwać. O nie. Bo on tu musi przeskakiwać przeszkody. To nie jest takie łatwe. Jak on atakuje? Aha, on gryzie. Co? Dwa życia? A, no tak. Okej. Znowu będzie hyc. Nie wiem, gdzie tam ten strach na wróble poszedł. O, jest. Jej mu się to w ogóle nie udaje. No dobra, trudno. Tutaj zbieramy iskrzącą materię. Jezu, jak on szybko biega. Chyba najszybciej ze wszystkich. Okej, kolejny przyjaciel uszczęśliwiony. Hop. O. Jest iskrząca materia. Czekajcie, ja tam wejdę na górę. Okej. Już jestem. O nie. Znowu się widzimy. Okej. Przeskoczyłam tam jeden tor. Okej, zbieramy teraz. O, tą przyjaciółkę albo uszczęśliwiliśmy. Jeszcze nam brakuje jednej iskrzącej materii. Myśl, Ania, gdzie ona może być? Muszę ją znaleźć. A, widzę ją. O, mam już ją. Okej. I teraz szukamy wyjścia. A nie wiem, gdzie jest wyjście. Wiem, wiem, wiem.
Czekajcie, tu gdzieś było. Tu nas też strzałki prowadzą, więc to też jest fajne. Poziom ukończony. I patrzcie, widzicie? Mamy wszystkie, wszystkie zebraliśmy sto procent, dwieście na dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt i tysiące materii i dziewięciu przyjaciół na dziewięciu. A niektórzy to tutaj mogą mieć mniejszy wynik i na przykład mieć tak, że, że nie ukończą i wtedy jest tu tylko ta kicia, a nie ma też tego piesia rożka, doktor Lisiczki i Orłodyla. <laughs> To był dzisiejszy odcinek. Bardzo wam polecam tą gierkę i żegnam się z wami. Kontynuacja jutro. Pa, pa.